Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu. No, chwilę nie było, ale wracam z nazwą. Prawdopodobnie już gdzieś tam wrzucę na jakąś miniaturkę i będzie widać, jak się nazywa, ale śpieszę z, już z tytułem. Wymyśliłem, że podcast będzie się nazywać Nie trzeba dwa razy powtarzać. Błąd jest nieprzypadkowy, taki ma być, bo tak sobie wymyśliłem i koniec, kropka. A nazwa podcastu no bierze się z tego, że mi nie trzeba dwa razy powtarzać i chciałbym, żeby ludzie, którzy oglądają, słuchają podcastu, byli w gronie ludzi i celuję w moich odbiorców właśnie takich, którym nie trzeba dwa razy powtarzać, tylko rozumieją, rozumują, jak skrócę czasem myśl, albo powiem coś w kontekście, to zrozumieją kontekst i będzie to łatwe w odbiorze dla tych, dla których jest to przeznaczone, a dla reszty no, będzie to wymagało nieco większej gimnastyki umysłowej, ze względu na to, że nie planuję powtarzać dwa razy oraz skracać myśli. No bo tak mam i tak będzie już w każdym odcinku i no nie będziemy z tego powodu, ja nie będę smutny z tego powodu, że komuś nie będzie odpowiadać yy, i większość, która ogląda, prawdopodobnie też nie będzie z tego powodu smutna, że nie będę yy, prawił kocopołów i lał wody, tylko będę sypał mięsem i sprzedawał brutalne prawdy oraz ironicznie obrażał świat. Także w dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć temat aktualnie bardzo, bardzo wałkowany, pod kątem, który jest związany z optymalizacją treningu i tu no, musimy wyjść od... Skupi- dzisiaj się skupimy na optymalizacji pod względem objętości i wysiłku, jaki wkładamy w, w, w trening, w ćwiczenia w, i w przeróżne inne rzeczy związane z treningiem. Otóż mamy z, z jednej strony optymistów objętości, czyli tych, którzy wierzą, że absolutnie każda objętość, czy mała, czy duża, będzie dawać efekty w budowaniu hipertrofii, siły, mocy i tak dalej. Oraz mamy ludzi, którzy uważają, że skoro maksymalna adaptacyjna objętość wynosi dwadzieścia serii na kopyta w tygodniu, to oni będą robić dwadzieścia serii. I co z tego, że się z tego nie regenerują, co z tego, że to jest junk volume, co z tego, że nie wkładają odpowiedniego efortu, żeby wywołać jakiekolwiek zmiany, ze względu na to, że tak duża objętość po prostu uniemożliwia im wygenerowanie tego, tegoż efortu. I tu wszystko się razem zbiera.
Bo mm, ja jestem zwolennikiem niższych objętości, mniejszych, ze względu na to, że większość moich klientów są to zawodnicy sportów walki, amatorzy sportów walki, e, ludzie, którzy mają jeszcze inne rzeczy do roboty, trenują, są, są, pracują w służbach, czy są w wojsku, ale też pracuję z ludźmi, którzy są mm, kowalskimi. I teraz, jeżeli mm, mamy odpowiedni mindset do wykonania treningu, bo takiż mindset jest potrzebny, bo jak nie mamy odpowiedniego mindsetu, czyli że chcę trenować odpowiednio ciężko, nie chcę się zarżnąć, ale no chcę być raczej bliżej upadku mięśniowego czy technicznego, to osiągniemy efekty z treningu z tej niższej objętości. Jeżeli nie mamy odpowiedniego mindsetu, to czy byśmy robili dziesięć czy sto serii w tygodniu, to dalej będzie ścierwo i dalej będzie gówno i nie będzie żadnych efektów, bo głównym driverem nie będzie sama w sobie objętość, tylko odpowiednia intensywność i effort, który wkładamy w odpowiednie ruchy. I teraz musimy jeszcze wziąć pod uwagę, że wysiłek, to po angielsku lepiej brzmi, effort nie równa się output, tak? Czyli to, że się męczymy, to, że wkładamy wysiłek, to nie znaczy, że generujemy te takie efekty treningowe w trakcie treningu, jakie byśmy chcieli. Już tłumaczę. Bardzo często większość ludzi idzie na trening się zmęczyć. Świadomie bądź nieświadomie, ale jeżeli nie czują zmęczenia w trakcie treningu, uważają, że nie włożyli odpowiednio dużo wysiłku. Więc jeżeli zrobimy pięć skoków na boksa, no to się nie spocimy raczej, nie będziemy czuć zmęczenia w mięśniach i nie będzie to wysiłek, który zrobi, o Boże, muszę iść spać. Znaczy prawdopodobnie zrobi, jeżeli to zrobimy z odpowiednim właśnie inputem i outputem, tak? Czyli chcemy wygenerować jak najwięcej mocy, wyskoczyć jak najwyżej i tak dalej. To zmęczy nas nie na poziomie metabolicznym, tylko neuromuskularnym, więc od tego będzie nam się chciało spać. Tak, więc to się tyczy tak samo wszystkich innych ćwiczeń. Jeżeli chcemy zrobić łapę, czy czwórę, czy plecy, to musimy włożyć odpowiednią, odpowiednią ilość efortu, czyli od, musimy odpowiednio dużo włożyć wysiłku, ale nie chodzi o to, żeby się zmęczyć, tylko chodzi o to, żeby przyłożyć jak największe napięcie mechaniczne, czy też przyspieszenie do konkretnego ruchu. Czyli jak robimy łapę, to nie chodzi o to, żeby po prostu ją spompować i mieć w rezerwie jeszcze dwanaście powtórzeń, ale łapa już jest tak nabita, że nie damy rady się ruszać, bo to nie będzie dawać nam, no w, w niektórych wypadkach będziemy mieć z tego korzyści, ale w większości raczej nie o to chodzi. Więc Stosowanie odpowiedniej intensywności będzie kluczem i a nie, zwiększanie bez sensu objętości co tydzień, bo, bo tak, jest pomysłem z dupy, bo albo trzymanie się z kolei bardzo niskiej objętości i, nie, i brak progresu na tej objętości. No czasem trzeba po prostu trzeba dołożyć tej objętości, ale nie jest to główny nasz y, cel i ruch, kiedy, kiedy trenujemy. Jeżeli robimy trzy, trzy, trzy treningi w tygodniu, po trzy serie na whatever, wychodzi nam dziewięć serii roboczych i nie widzimy progresu i naszym pierwszym ruchem jest zwiększenie objętości, no to jest spory błąd. Należałoby się zastanowić nad tym, czy może przypadkiem nie zawalamy pewnych rzeczy, takich jak praca na wysokiej intensywności. Może nie progresowaliśmy ani razu z ciężarem, tylko walimy cały czas tymi samymi, nie wiem, dwunastkami łapy i koniec. I nie próbujemy zwiększyć ciężaru. Choćby oszukując odrobinę, ale żeby wywołać większy stres. Czy może nie dosypiamy, może nie dojadamy, może coś jeszcze innego jest, tak? Więc najpierw trzeba zadbać o te fundamenty i, yy, i idąc za e, Team trzy D M, wykorzystajmy swą objętość, którą mamy na maksa. Dopiero potem ją zwiększajmy. Objętość idzie później, tak? Czyli najpierw wykorzystajmy to, co mamy na maksa i dopiero potem zwiększajmy objętość. A działanie w drugą stronę, czyli od razu maks, objętość pełna, no znowu bzdura, męczymy się w jakiś tam, w jakiś sposób, po prostu katujemy się, to jest junk volume, to jest napięcie mechaniczne jest za niskie, żeby dokonać jakichkolwiek zmian, objętość jest tak duża, że nie jesteśmy w stanie generować odpowiednich przyspieszeń, żeby budować moc, siłę, bo przypominam, że siłę możemy budować wykorzystując ruchy szybkie, nie muszą być y, powolne, możemy budować siłę na trochę niższych zakresach ciężarów czy R I R, ale po prostu poruszać się ciężarem szybko, więc znowu tu się pojawia ta nasza intencja i output, który chcemy osiągnąć, czyli chcemy wygenerować jak największe przyspieszenie, przesunąć jak najwięcej kilogramów, e, wygenerować jak najwięcej stresu mechanicznego, więc effort, który wkładamy, nie będzie zawsze równy temu, co chcemy osiągnąć. Istotne jest, co chcemy osiągnąć, więc taki effort wkładamy, tak od drugiej strony. Więc kontynuując, wykorzystujemy taką objętość, jaka nam jest potrzebna, jaką możemy wykorzystać, z czego możemy się zregenerować, bo weźmy pod uwagę, że oczywiście trening trwa tylko, nie wiem, godzinę, półtorej, może dwie, ale to, jak bardzo się zniszczymy na tym treningu, będzie wpływać na resztę naszego dnia, więc jeżeli jesteśmy na redukcji i dojedziemy się tak na treningu, że nie będziemy w stanie się poruszać poza treningiem, więc na przykład ograniczymy możliwości regeneracyjne swojego ciała, więc będziemy, więc nasz poleci nam N I T, więc zamiast pójść do pracy z buta, to pojedziemy samochodem, nie, nie, nie pogłaszczemy psa, tylko będziemy siedzieć na niego patrzeć, nie wstaniemy z krzesła, tylko będziemy na nim siedzieć, nie pójdziemy, tylko coś tam, no i tak dalej, i tak dalej. Więc redukcja nam się spierdzieli.
Tak? Do tego wpływ zmęczonego ciała na mental, na psychikę, na performance, już też sportowy, ale też życiowy, ma kolosalny wpływ, tak? Czyli zmęczone ciało będzie wpływać na to, że jesteśmy gderliwi, jesteśmy chujowymi partnerami, nie, na, nie mamy ochoty na nic, tylko leżeć, spać, jeść, tak? No i oczywiście enjoyment z treningu jest bardzo, bardzo istotnym czynnikiem, więc jeżeli go nie ma, to, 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 to nie wkładamy z kolei znowu tyle intencji w trening, co się z kolei przekłada na gorsze wyniki, znowu spada enjoyment i tak dalej, i tak dalej, koło zamknięte. Więc jeżeli trening nam spra- nie sprawia przyjemności, e, przyjemności to słowo, i nie, nie, nie cieszymy się z procesu treningowego, to jest to bardzo ograniczające i zmniejsza nasze możliwości. A pompowanie objętości jest jedną z tych rzeczy, która będzie bardzo, bardzo ograniczać enjoyment, bo no niestety to będzie driver zmęczenia. Najczęściej. Bo w większości robienie ekstra serii nie wniesie nic do performance'u, a wręcz przeciwnie, go ograniczy, bo pamiętajmy o tym, że to, z czego się zregenerujemy, to dostaniemy, a nie to, co byśmy się chcieli zregenerować. Jeżeli nie mamy możliwości regeneracji odpowiednich, to jest lipa. I teraz idąc za tym tropem, no są, mamy coraz więcej badań na, na temat objętości, tego, z czego się regenerować, czy częstotliwość, czy objętość i tak dalej, i tak dalej. Więc okazuje się, że po, przy około dziesięciu seriach na tydzień na partię, no osiągamy plateau, tak? Że zwiększanie objętości będzie skuteczne w określonych wypadkach, bla, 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 ale jakby pompowanie większej ilości serii niekoniecznie będzie, nie będzie przynosić efektu, można sobie skupić się na zwiększaniu intensywności, poprawie regeneracji, zastosowaniu jakichś bardziej zaawansowanych metod treningowych, zmia- zmianie ćwiczeń i tak dalej. E, więc ten zakres e, do dwudziestu serii na przykład, no to jest, to nie każdy jest w stanie się regenerować, w większości, w większości wypadków większość ludzi nie jest w stanie. E, I teraz co z tą częstotliwością? Czy częściej znaczy lepiej? I mówię to ja jako zawodnik M M A na poziomie pro, który trenuje dwa razy dziennie. E, Częstotliwość nie jest głównym driverem, tylko znowu bodziec mechaniczny, czy w przypadku treningu technicznego, ekspozycja, bla, bla, bla. Jakby to nie jest nieistotne. Chodzi mi o to, że najpierw musimy wyrobić tolerancję na objętość i dopiero potem możemy kombinować z jakimiś wariacjami typu A M P M, tak? Czyli jeżeli ktoś trenuje Żeby budować siłę czy, obie- czy masę, czy chcę po prostu mm, trenować, nie wiem, Hyrox, crossfit czy jakąś inną dyscyplinę tego typu, to dużo lepsze efekty będzie mieć zwiększenie, zwiększanie stopniowe objętości na pojedynczych jednostkach i dopiero później rozdzielanie tego na jednostki poranne i wieczorne ze świadomością, że to jaką objętość tolerujemy, tak? Czyli jeżeli zrobi, mamy dziesięć, powiedzmy dwadzieścia będzie, albo nie dwadzieścia, dwadzieścia pięć będzie prościej liczyć. Mamy pięć dni w tygodniu i dwadzieścia pięć serii robimy w tym tygo-, w ciągu tygodnia na, nie wiem, łapy. To jeżeli rozdzielimy na pięć dni, to mamy po pięć serii dziennie, to jeżeli robimy na jednej jednostce pięć, to możemy zrobić dwie i trzy na dwóch osobnych jednostkach, albo możemy zrobić na porannej coś innego, a na wieczornej pięć. A te wartości są absolutnie z dupy, żeby się wygodniej liczyło i żeby to dobrze obrazować. Więc najpierw musimy zbudować tolerancję objętości, potem możemy zwiększać, a do jakichś absurdów częstotliwość typu A M P M. I wiąże się to z tym, że po prostu budowanie tolerancji na objętość i możliwości regeneracyjnych daje lepsze efekty. I teraz dla moich y, fighterów, zawodników jiu-jitsu, ludzi, którzy chcą trenować dwa razy dziennie, czy to różne dyscypliny, czy coś. W wypadku, kiedy wykonujecie zawód jakiś tam, czy jesteście programistą, budowlańcem, kierowcą i masz czas rano na o czwartej czy o piątej zrobić sobie siłkę, a wieczorem idziesz na jiu-jitsu, bo prawdopodobnie wieczorem są grupy, a nie rano, albo jeżeli są rano, no to są grupy zawodnicze, na które nie możesz przyjść, bo pracujesz, no to w takim wypadku proponuję rozwiązanie rano siłka, cardio czy coś innego, wieczorem jiu-jitsu. I znowu jiu-jitsu, M M A, Muay Thai, kickboxing, nie wiem, samoobrona, działania taktyczne, strzelnica, strzelectwo, jazda konno, whatever. I rano wykonujesz trening oparty o niską objętość, o podstawowe wzorce ruchowe, tak, czyli wielostawy, możesz trochę budować skilla w postaci, nie wiem, nie umiesz robić power cleanów, to sobie robisz power cleany jako format nawet rozgrzewki i uczenia się nowej rzeczy, albo na koniec, jak tam sobie wolisz. Wykonujemy ćwiczenia, z, no w zależności od tego, w jakiej jesteś fazie się przygotowań, czy w ogóle wykonujesz jakąś fazę przygotowań, czy po prostu się szyk-, po prostu trenujesz dla zdrowia i lepszego performance'u. I wykonujesz wtedy rano taki trening, który ma cię nie zabić, nie zarżnąć, nie, nie zniwelować twojego jestestwa i wieczorem idziesz na trening techniczny, czy specjalistyczny, czy jakiś tam inny.
To daje przewagę nad opcją, że dokładasz trening do treningu, no bo masz więcej energii zwyczajnie w świecie, masz mniej zakumulowanej adenozyny po treningu pierwszym albo drugim i nie musisz się zastanawiać, co jest twoim priorytetem, czy trening siłowy, czy trening techniczny, bo po prostu robisz je osobno, więc wtedy masz priorytet treningu siłowego i na treningu siłowym czy na motorycznym to, co chcesz priorytetowo przepracować, to przepracowujesz na tym treningu i potem na treningu technicznym przepracowujesz priorytet na treningu technicznym. Ewentualnie po prostu robisz jeden trening, na którym masz więcej energii i potem robisz drugi trening, na którym też masz więcej energii. Jeżeli jest za dużo, to obcinasz objętość prawdopodobnie docelowo czy priorytetowo z treningu siłowego, a potem przeskakujesz, jeżeli się zaczynasz regenerować znowu dobrze, prawidłowo, to możesz zacząć znowu zwiększać objętość. Jeżeli nie widzisz progresu i wszystko jest tip-top, jesteś zregenerowany, to jest moment, w którym zwiększasz objętość. Ale jeżeli nie widzisz progresu, a jesteś non-stop zajechany jak kuń i nie masz siły, no to nie dokładasz objętości, nie, do, nie, doszuk- nie robisz postów w niedzielę, żeby oczyścić sobie umysł i ciało, bo to jest obciążony syfem, bo nie jest. Nie zaczynasz robić postów okresowych, nie, nie zaczynasz pić wody z cytryną, nie zaczynasz, nie wiem, robić jakichś innych pierdół i głupot, nie wchodzisz też na towar, nie wchodzisz też na sarmy, tylko po prostu ogarnij swoją regenerację w pierwszej kolejności. I wtedy możesz zwiększać objętość. Tak? Ogarnij, są naprawdę fundamenty. No, więc podsumowując, rano, jak jesteś, jak pracujesz normalnie, no to masz rano siłkę, wieczorem technikę. Jak masz, jak chcesz pracować, jak chcesz robić na zmianę, to technika, siłka, technika, siłka, technika, siłka. Gdzieś tam trzeba wpleść tlen. Możesz robić add- add-onsy do, do treningów technicznych. Nie ma w ogóle z tym problemu, tylko pamiętaj, że będziesz, że po treningu technicznym jesteś już zużyty trochę. Masz przepalone elektrolity, wodę, glukozę, wszystko, tak? Więc nie zrobisz ekstremalnie wysokich przyspieszeń, czy też mocnego interwału, żeby zbudować kondycję. Więc weź to pod uwagę. Po prostu wtedy robimy bardziej pracę akcesoryjną, która wymaga mniejszego angażu twojego ciała, żeby się rozwijać, tylko nieco, nieco prostsze rzeczy. No, więc podsumowując tym pięknym wątkiem, elo!